No dobrze.
<laughs> Co? No dobrze, i teraz będzie wstawka. <laughs>
A co, mam stop zrobić?
Nie.
Nie! Mam tutaj mojego pomocnika. Cześć, Maciek. <laughs> Maciek. <laughs> Kto jest zwycięzcą?
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas.
Jesteś na wizji.
3, 2, 1, 0, start! Cześć! Witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym filmie! Mamy dzisiaj wielki dzień, mamy dzisiaj losowanie zwycięzcy takiego oto pakietu. Dla przypomnienia, zobaczcie sobie jeszcze raz, co było do wygrania. <laughs> Co?
No dobrze.
No dobrze, i teraz będzie wstawka. <laughs>
A co, mam stop zrobić?
Nie.
Nie! No i mamy tutaj oto pudełko z losami, z waszymi nikami. 101 osób zgłosiło się do losowania. Wszystkie losy mam tutaj w środku. Jeszcze raz zaraz zamieszamy. Mam tutaj mojego pomocnika. Cześć, Maciek. <laughs> O ja cię. Cały ten pakiet poleci do jednej osoby. Mamy dzisiaj Mikołajki, więc myślę, że jest to bardzo fajny dzień właśnie na wyłonienie zwycięzcy. Jeszcze raz tak pomieszam, ale boję się, żeby nie spadło.
No dobra. Tan, dan, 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 dan. Wielki moment. Maciek. <laughs> Kto jest zwycięzcą? Kto jest zwycięzcą?
Kasia.
Kasia Wluczyki! Uuu, Kasia, gratulujemy Ci bardzo serdecznie. Ale super, trzymaj te losy, Maciek. Gratulacje, gratulacje, gratulacje. Bardzo Cię proszę o kontakt ze mną na maila. Adres mailowy znajdziesz w opisie pod filmem. I bardzo Cię proszę, jak już napiszesz maila, napisz też komentarz pod filmem, że już napisałaś maila, żebym była pewna, że to od Ciebie. I jeszcze raz gratuluję serdecznie Wam wszystkim. Jeszcze raz bardzo dziękuję za wzięcie udziału. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa, buziaki. Trzymajcie się, kochani. Żegnasz się z widzami. Pa!
Papa.